Zostałem zbanowany z kokscrafta, z TNT Runa na serio, zaraz wam pokażę. Oraz tego też. A więc zaraz patrzcie. Pewnie nie widzicie słowo, ale jeśli pójdziemy, tutaj widzimy, jest TNT Games. O, zaczekajcie. Teraz powiedzmy, że chcę zagrać w TNT Runa. Klikam i wyskakuje mi, że jesteś w kolejce, rodzaj, nie wiem, niezakwalifikowany. I nagle mi to wyskakuje. Ja nie wiem, co robić, bo ja się zastanawiam, co do cholery się stało. Zapytałam się kolegi i okazało się, że to jak wyskakuje, gdzieś jest zbanowany z tego trybu. Ja na serio nie wiem dlaczego, ponieważ raz wygrałem, może dlatego, że byłem po prostu lucky, jump, nie patrzyłem i akurat skoczyłem na tego. <laughs> No, akurat na platformę, akurat miałam lucka. I ja użyłam Blazing Packa oraz jakby co, to to nie są cheaty, to są jakieś pieprzone gówno, które robiłem. Widzicie, jakieś pieprzone gówno, które robiłem, nie wiem co. I jeszcze jakieś to gówno robiłem, nie wiem co. To nie są cheaty. Więc nie wiem dlaczego. Nie, w ogóle nie ma nawet tego Discorda, więc nawet ci nie mogę nic im powiedzieć na serio. Więc ta, proszę, jeden z tych adminów, którzy może zobaczą ten film z kokscrafta. Proszę, odbanujcie mnie, bo ja nie cheatowałem.